Ventus 2X, jak wskazuje sama nazwa, wyposażony jest w układ chłodzenia bazujący na dwóch wentylatorach i całkiem solidnym radiatorze, wspieranym dodatkowo niklowanymi, ale miedzianymi ciepłowodami. Warto też zwrócić uwagę na to, że poza chłodzeniem rdzenia MSI zadbało o chłodzenie sekcji zasilającej karty, a wszystkie te zabiegi pozwoliły na zachowanie relatywnie małego rozmiaru karty wraz z lekkim, fabrycznym OC producenta względem oczywiście taktowań bazowych NVIDII. Testy wykonałem w rozdzielczości 1920 na 1080 pikseli, czyli w dedykowanej dla tego akceleratora w dwóch grach: Dziedzictwo Hogwartu oraz Cyberpunku 2077. Zacznijmy więc od Cyberpunka. Full HD na detalach wysokich, ale bez upscalingu. Średnia ilość generowanych klatek to około 78 fps średnio. Aktywacja DLSS w trybie jakości, ale bez generowania klatek daje relatywnie niewielki wzrost średniego FPS do około 88, ale znacznie poprawia się 1% low FPS z około 17 do ciut ponad 30. Dlaczego jest to tak ważne? Ano dlatego, że dzięki temu odczucie samej gry jest znacznie płynniejsze podczas rozgrywki. Nie ma dropów, które psułyby jej odbiór. Włączenie generatora klatek od razu powoduje również włączenie technologii Nvidia Reflex. DLSS cały czas pracuje w trybie jakości. No i przy generatorze razy 2 średni FPS podczas testu wyniósł około 154 FPS-ów, a w trybie Multiframe Generation, czyli razy 4, z łatwością przekroczył 200 klatek. W Dziedzictwie Hogwartu również Full HD i na ustawieniach wysokich sytuacja wygląda bardzo podobnie. Bez DLSS ilość średnia generowanych klatek to około 75 przy 46 FPS-ach 1% low. Po aktywacji upscalera rośnie ilość średnia FPS do około 108, ale rośnie również, choć już nie tak imponująco, 1% low FPS do około 57 klatek. Generator razy 4 podbija średni FPS do równo 305 klatek średnio, ale 1% low w zasadzie się nie zmienia. W obu przypadkach Nvidia Reflex pomaga zmniejszyć powstałe opóźnienia. Karta MSI pozostaje nawet podczas grania bardzo cicha, relatywnie chłodna i energooszczędna.